Witajcie moi kochani na kanale Żyj Każdą Chwilą. Troszkę się tutaj, mówię, ostatnimi czasy wyciszyło. Nikt do mnie nie pisze. Po ostatnim filmiku myślałam, że jakieś będą pytania, ale troszkę ucichło. Mam nadzieję, że z powrotem ci, którzy opuścili mój kanał, wrócą, ale też, że przybędą nowe osoby. Na moim kanale znajdziecie wszystkiego po trochę. Troszkę o gotowaniu, ogólnie też o spędzanie takiego czasu też z dziećmi. Jak to inaczej mówiąc, wszystkiego po trochę. Też mam czasami dużo wiadomości do opowiedzenia bardzo ciekawych, jak dzisiaj na przykład już mnie tak wezbrało, miałam wczoraj nagrać, ale powiem Wam szczerze, że mówię, bardzo, bardzo słaba noc była. Wczoraj wróciliśmy ze szkoły i synek właśnie Krzysiu powiedział, że dwóch, dwoje dzieci wymiotowało. No jeden chłopczyk i jedna dziewczynka z tej samej klasy. Najgorsze było to, że jeden chłopczyk um, poszedł do domu, a później mama go y, przyprowadziła na lekcję y, gimnastyki, to przemówię, z powrotem dziecko chore. Tu u nas, nie wiem czy w tej szkole, może w innych szkołach Wielkiej Brytanii też tak działają, natomiast u nas w szkole troszkę dzieje się, znaczy nie tyle, że dzieje, jak no idzie to słabo, o może tak. Idzie to słabo, jeżeli chodzi o takie bezpieczeństwo i życie dziecka. Tu jest naprawdę bardzo duży taki nacisk na y, właśnie mm, obecność w szkole. I ta sytuacja wczorajsza, no zgniotła mnie, jak mi mój synek powiedział, że jeszcze siedział koło tego dziecka, mama, mówię, przyprowadziła, w ogóle nie zwracała uwagi, że on jest po prostu chory i że ma tak zwanego, nie wiem czy słyszeliście, pisze, czy w Polsce w ogóle to krąży, bo właśnie się wybieramy. Mam nadzieję, że wszystko, mówię, już jutro będzie po wszystkim. Czy norowirus panuje w Polsce lub w innych krajach? Czy też tak to idzie na potęgę w szkołach właśnie u dzieci? Ale szpitale są naprawdę u nas bardzo zaludnione. Cztery lata temu mam, mówię, złe wspomnienia i naprawdę nie było nieciekawie. Ja jeszcze jakoś z tego wyszłam, ale moje najmłodsze dziecko, mówię, ciężko z tym było. Cholerstwo jak cholera. I wiecie, co się stało? Ja zostawiłam dzisiaj dzieci w domu. Po prostu nie ryzykowałam i mój starszy syn, mamo, ty nie puszczaj, bo teraz te dziecko i to drugie dziecko, znając życie i znając rodziców, poślą te dzieci po prostu do szkoły. Więc wczoraj, wiadoma rzecz, zrobili porządek w taki sposób, że zamiast to zdezynfekować, bo to się wydarzyło też na dworze, zasypali to piaskiem.
Ja bym użyła jakiejś ostrej chemii i najpierw po prostu, żeby to wyżarło i zostawiłabym na całą noc, a oni po prostu zasypali to piaskiem. E, te niespodzianki, tak ładnie nazwę, e, złe niespodzianki, zasypali to piaskiem. Nie wiem, czy to w ogóle będą dezynfekować na drugi dzień, ale kompletnie nie po kolei, jeżeli chodzi o naszą szkołę. Nie wiem, jak w innych szkołach chodzi, bo może by, może by wymienili, e, może by właśnie użyli jakiejś chemii, bo chłopaki, mówię, w pokoju grają na bramkach, my mamy takie, wiecie, długi, takie na brameczkach takich magnetycznych sobie budują, używają piłkę ze jajka z niespodzianką i w taki sposób właśnie spędzają czas. Pokażę Wam przy najbliższym czasie. I są drzwi otwarte, więc troszkę jest hałasik, ale mi to nie przeszkadza. Wszystko ma być po prostu po naturalnemu. Ja tutaj nie chcę, mówię, jakiegoś showa robić. Wszystko ma być naturalnie i wszystko jest naturalnie nagrywane. I słuchajcie, no i zasypali tym piaskiem, nie wiem, no, no masakra. Ja, ja dzisiaj dzieci nie posłałam, bo bałam się po prostu, że dostaną te cholerstwo. Chociaż dzisiaj o godzinie szóstej rano synek właśnie, bo siedział Krzysiu, fakt, że no nie chuchało to dziecko, bo to można tego norowirusa można zarazić się w taki właśnie sposób, jeżeli ktoś na was psiknie i jest chory. No a najważniejsze jest tutaj wysoka higiena, czyli mycie, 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 jeszcze raz mycie rąk. E, to wiadomo, że zostaje na przedmiotach do trzech dni, um, tam maksymalnie do dwóch dni możecie się zarazić, więc e, tak, tutaj jeżeli chodzi, mówię, no niestety o e, higienę, idzie to słabo, idzie to od rodziców i no dzieciaki naprawdę potrafią grzebać w nosie, mój synek, i za chwilę wziąć do buzi, albo w ogóle niektóre idą do toalety i ym, po załatwieniu nie myją rąk, no coś po prostu obrzydliwego, no po prostu rodzice nie nauczyli te biedne dzieci. No i później są takie zarazki, niespodzianki złe. Więc dzisiaj zostali w domu, szósta rano, w sumie obudził się synek, mówi: mamo, coś mnie boli brzuch, mówię, jasna cholera, cały dom, słuchajcie, poruszony. A wiem, mówię, teściowa ma jutro przylecieć i mówię, o cholercia, no to słuchajcie, no to bo wiesz, wiecie, wszystko bezpieczeństwo, jest starszą, mówię, kobitką, choruję na serce i nie chciałabym kobietki tutaj um, narażać, chociaż mówię, my nie mamy i tak nadal mówię wpływu na pewne rzeczy, trzeba zaufać Panu Bogu i, i zawsze ja zawsze mówię, że wszystko jest po coś na coś. Jeżeli na mnie coś złapie, mówię, to znaczy, że tak miało być. Jeżeli coś mnie boli, to znaczy, że tak miało być. Po prostu um, ufam Bogu i wiem, że um, mogę czuć się bezpiecznie w momencie nawet, kiedy mówię, jestem chora. Ale no jednak tutaj martwię się, martwiłam się o teściową. Więc o tej szóstej rano zaczął go boleć brzuch. Fakt, że sobie zdawałam sprawę, że mm, no miał takie constipation, no nie, zatwardzenie. Nie załatwiał się. Mówię, może to jest przyczyną. I faktycznie, no później coraz lepiej było, coraz lepiej. Mówiłam, znowu mnie boli, a już jest coraz lepiej.
Więc no, z tego, co na razie obserwuję, jak już chyba coś by było, to już by było, bo już minęło trzydzieści chyba dokładnie pięć godzin. E, ale tak obliczyliśmy, że jak do jutra do dziesiątej rano e, będzie wszystko, mówię, ok, czyli no nie będziemy wymiotować, bo to nie jest tak, najpierw wymiotuje jedna osoba, a później jest tak, że na przykład po, na drugi dzień następna, nie, że wszyscy w tym samym czasie, albo na przykład po dziesięciu jedenastu godzinach, a jeżeli do dziesiątej rano będzie wszystko, wszystko ten, wszystko, wszystko, cześć, no już wszystko dobrze, no to dobrze, bo teściowa właśnie jutro ma przylecieć o godzinie dziewiętnastej e, i e, będzie troszkę tutaj dni z nami, bo my w niedzielę właśnie też mamy zakupiony bilet do Warszawy, a najlepsze jest to, że wiecie, wzięliśmy, mówię, chatę z R and B, e, no i już tam po prostu zapłaciliśmy, więc no przypadłoby to. E, ale bilety zawsze kupuję, nie wiem, piszcie, jak wy właśnie podróżujecie, czy też tak robicie. My jak kupujemy bilet, to po prostu bierzemy z, e, takim, jakby powiedzieć, dodatkową opłatą, ona jest pięćdziesiąt funtów więcej, ale warto, bo możecie dwadzieścia cztery godziny przed wylotem zmienić sobie na inną godzinę, na inną datę i on jest ważny, taki bilet wtedy na rok. Więc warto, bo nigdy nie wiadomo, co się, mówię, wydarzy. Ale no mówię, mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. No jeżeli, mówię, byłyby co, Damianek, jakieś efekty jutro, no to wiadomo, że, że teściowa by teraz nie przyleciała, no i byśmy musieli odłożyć lot. Gdzie nie wiemy, czy, nie wiem, czy by po prostu teściowa miała też później, mówię, taką możliwość do nas przylotu, ale no myślę pozytywnie, no co ma być, to będzie. E, co mnie denerwuje? Stanowisko, e, dyrektorów w szkole i te podejście, nie mówię, że we wszystkich, ale u nas, e, nawet jak dzieciak, mówię, ma czterdzieści jeden stopni gorączki, albo kaszel, albo ten, to no, no nie może się wyleżeć, bo attendance po prostu spada, no ta obecność spada i macie później, jest, musicie mieć jakby mm, mniej więcej ile, Damianek, po jakim, tak jak jest już osiemdziesiąt dziewięć procent, albo trzeba mieć sto procent, jeżeli jest osiemdziesiąt dziewięć procent, no to już wtedy dostajecie taki czerwony list i możecie wtedy, y, spotkać się z pracownikiem, nawet socjalnym, więc musicie mieć jakby, no jedynie, że macie jakieś papiery, nie wiem, ze szpitala, jakieś uzasadnienie, ale to jest tak głupie, co Damianek, bo nawet jak przyniesiecie, tak jak w Polsce, przynieśliście usprawiedliwienie, to nikt nie robi zachowania wzorowego, na, bo z tego co pamiętam, na niedostateczne, tylko tutaj nawet jak w sumie przyniesiesz papiery ze szpitala, to i tak twoja obecność jest, y, tak całkowicie zaniżona. I ty musisz chodzić już później cały czas, już nie możesz chorować, musisz chodzić cały, cały czas, żeby to nadrobić, ale no wiadomo, że człowiek, czasami dzieci nie są w stanie. I to jest taki właśnie nacisk, to jest głupie, bo powinno być tak jak w Polsce, co Damianek, usprawiedliwienie. Czyli na przykład przenosicie właśnie, Przynosicie usprawiedliwienie. No i nie, że spada wam, że spada obecność dla dzieci, tak, jest zaniżona do osiemdziesięciu dziewięciu procent za jeden dzień, chyba tam zabieram pięć czy dziesięć procent, więc no sporo to jest, naprawdę.
Nie, trzy.
A, a dobrze.
Albo nie, jeden.
No to zależy chyba co, bo kiedyś jak mama sprawdziła, to trzy procent, to czasami mówię, no ale obniżają to faktycznie, zabierają. I nawet mówię, jak przyniesiecie, przyniesiecie coś od lekarza ze szpitala, to ono tak jest zaniżone, więc ja to tak zawsze mówię, kurczę, nie mogę tego systemu tutaj właśnie zrozumieć i nie, nigdy go nie zrozumiem, mnie denerwuje ten system. No ale mówię, plusy i minusy, zawsze coś, no na przykład tutaj nie jest zaniżanie, czy jest zaniżanie obecności, ale na przykład chłopaki e, nie zostają, tak jak w Polsce, zostają w e, następnej klasie. Jeżeli jest, nie ma u nas jedynek, co Damianek dwójek, są oczywiście dostawane raporty z przedmiotów. Tam jest ocena od jeden do pięciu, tak Damian? Od jeden do pięciu, wiadomo, że piątka, czwórka, trójeczka w miarę ujdzie, a dwójka, jedynka, no to słabo, znaczy, że dziecku słabiej idzie i trzeba po prostu jemu pomóc. E, więc e, tak właśnie to wygląda, ale jeżeli nawet jakieś dziecko ma jeden, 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 to nie jest tak, że o kurczę, idziesz i idziesz i poprawiasz ym, tą samą klasę, oczywiście idąc do innej klasy, tak, bo nie jesteś ze swoją, bo już oni idą wyżej, a ty musisz iść do jakiejś y, klasy y, no, innej i od nowa przechodzić tą klasę, bo tak w Polsce było. Piszcie właśnie, czy to się zmieniło, może już tego nie ma, ale kiedyś tak było.
To nie gram.
No w Londynie tego właśnie nie ma. Może dziecko mieć jeden, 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 ze e, właśnie na przykład z matematyki jeden, pani oceni dwa, ona też pisze za co, na co, jaki e, postęp tam Damian zrobił, czy Krzysztof i that's it. Nie ma takiego czegoś, że tutaj dzieci zostają i nie zdają do następnej klasy. No to to jest na plus i to duży. No ale mówię, drugi minus, ta obecność chorować, żygać, pluć, co Damian, czterdzieści gorączki, musisz iść albo wyleżeć jeden, dwa dni i, i zarażać innych, więc ja zawsze mówię właśnie, że yy, no to jest nonsens, no nie widzę, no, not fair. Więc póki co mówię, na razie tak właśnie kupiłam, zawsze ratuję, wiecie, kwiatki te zerwałam kwiateczki, zobaczcie, połączone, no normalnie, narzeczona para, razem, razem, normalnie połączone żonkilki. A te kupiłam w... E, no się otworzyły już, w... Kurczę, jak szybko się otworzyły. A te kupiłam właśnie, były zamknięte w, w Tesco, zawsze za funta biorę i, i, i ratuję je, biedne, bo one, mówię, leżą bez wody. Więc tak, moi kochani, no mówię, są plusy i minusy.
E, mam nadzieję, mówię, że do dziesiątej rana no, nic nas nie uderzy i nie będzie trzeba, mówię, no usuwać, włosy wymyć, usuwać. No i tak jeszcze zerwałam, bo ja lubię kwiaty. Lubię się nimi też opiekować. E, I, i właśnie, no, mam nadzieję, że polecimy w niedzielę. Trzymajcie kciuki i piszcie właśnie, jak to u Was jest z tym y, podejściem nauczycieli czy pani dyrektor do y, właśnie chorych dzieci, które, y, które y, naprawdę są chore, czy muszą, czy mogą zostać w domu, czy nie. <laughs> I też właśnie są takie, czy w ogóle posyłacie chore dzieci, no tutaj to mówię, na potęgę to idzie, więc tego mówię, nigdy nie pojmę. Więc moi kochani, my robimy sobie pierożki ze serem na słodko. Pokażesz, Krzysiuniu? A wy mi te pierożki pokażemy, polecimy. Jeżeli właśnie piszcie, czy one w ogóle są w Polsce dostępne. Pokaż, Krzysiuniu, bo ja wiem, że w Polsce w Biedronce są też jakieś bardzo dobre pierogi. Ja właśnie piszcie, bo jak polecę do y, Warszawy, to napiszcie, jakie pierogi są najlepsze z nakładem ze serem. Bo ja lubię ze serem na słodko. Piszcie, z jakiej firmy, to Monia wejdzie i będzie wiedziała. Więc tutaj prośba dla Was. No, my tutaj mamy z Adamusia, z takiej firmy. Też jest w miarę dobry skład, chociaż może Adamuś, może Wy macie lepszy. To jest mąka pszenna, ser twarogowy, kultury bakterii, woda, olej rzepakowy, pasteryzowana masa jajowa, to może nie jakiś super cukier, przyprawy i aromat, jakie tam przyprawy, ale właśnie napiszcie, jakie pierożki tam polecacie w Biedronce, z jakiej firmy, bo Biedronkę mamy minutę, minutę drogi, no i mam nadzieję, że wszystko się, mówię, uda, więc chciałam Wam życzyć miłego weekendu, odezwiemy się albo z Polski, a może nie z Polski, <laughs> zobaczymy, zobaczymy, co przyniesie dzisiejsza noc i jutrzejszy ranek, czy nas to cholerstwo złapie, czy nie. A jak to kogoś złapie, to potrafi nawet trzymać dwa, trzy dni, po prostu siedzicie nad michą i tylko pijecie, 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 jesteście potem bardzo osłabieni, bardzo zmęczeni, do tego się ma niestety Daria biegunkę. To jeszcze do przeżycia, ale najgorsze właśnie jest ta, ta druga rzecz. Więc będzie dobrze, będzie dobrze, więc trzymajcie się ciepło, życzę Wam dobrego weekendu. Mam nadzieję, że się odezwę, mówię z Polski, albo będzie przed dentystą się odezwę, a raczej podejrzewam, że jak w niedzielę, w poniedziałek wrócimy, to się do Was odezwę przed dentystą, wtorek jak wyjdę od dentysty, będę chomik gwadera wyglądać, ale będzie okej, więc trzymajcie się ciepło, z Panem Bogiem. Pa.